Mamy, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Mamy w końcu pełne Los Spoileros do rozdziału z osiemdziesięciu czterech z Dragon Ball Superos, ale już teraz na poważnie, pewnie już nie widzieliście, to tylko wyrażę swoje zdanie na temat tychże spoilerów i nie będę za bardzo zawracać nikomu gitary. Wszystkie te podsumowania, skany i tak dalej będą na ekranie, więc będziecie mogli sobie na bieżąco je oglądać. Jeżeli chodzi o ten rozdział na podstawie tego, co jest dostępne aktualnie, czyli skany i podsumowanie, to jedyna rzecz, jak już mówiłem, to nie podoba mi się to całe życzenie Bardocka i ten temat zamykamy, nie będziemy już kopać leżącego. Jeżeli chodzi o inne aspekty, to wow, nie spodziewałem się, że zobaczymy Ultra Instinct Goku i Ultra Ego Vegeta walczących razem. Co więcej, Gas nadal ich kopie po mordzie, także nie wygląda to za ciekawie, jeżeli chodzi o naszych bohaterów, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć, bo tu i ówdzie są wskazówki, że coś tam Gas już pomału traci paliwo. Hehehe. Także role mogą się jeszcze odwrócić, a być może jeszcze do czegoś dojdzie. Ludzie już teraz spekulują o Ultra Gogecie, chociaż nie wiem, czy to by było dobre rozwiązanie i jeżeli już by to się wydarzyło, to ta fuzja by potrwała może z pół minuty, minutę. Zobaczymy, co to będzie. W każdym bądź razie do tego musiałoby się przyłożyć Granola i jakoś odciągnąć tego całego Gaza. Wtedy też wydaje mi się, że pozostali koledzy od Gaza raczej by tak nie stali bezczynnie. Oczywiście jeszcze jedna rzecz, o której muszę wspomnieć, jeżeli chodzi o te podsumowanie i skany i tak dalej, to to, że osoba, która to tłumaczyła, troszkę no nie popisała się i można odnieść wrażenie, że Elek mówi o tym, że Gaz jest z innego wszechświata. Oczywiście to nie jest prawda. Jeżeli chodzi o poprawione tłumaczenie, to chodzi tutaj o to, że ten jego numer jeden, najsilniejszego we świecie, jest na całkowicie innym poziomie niż Granoli. To jest całkowicie wszystko, co musicie wiedzieć, jeżeli chodzi o tą poprawkę, więc wracając do moich odczuć i przemyśleń na temat tego, co w tym rozdziale się dzieje na podstawie tych całych spoilerów, tych przecieków, tych skanów, tak jak mówiłem, nie spodziewałem się, że zobaczymy tych dwóch w akcji, to w akcji, kiedy to łączą razem siły i nawalają się z tym gazem. Myślałem, że to ponownie będzie coś na zasadzie, że okej, moja kolej, poczekaj, że ja dostanę w pierdziel, ty potem możesz walczyć. Ale co mnie zabolało, to to, że nie zobaczyliśmy ich w zbrojach Saiyan. Niestety. To był taki zwyczajny bait ze strony Toriyamy i Toyotaro, pewnie tylko i wyłącznie na to, żeby pojawiło się to w jakiejś grze, jakiejś figurki czy coś w tym stylu. I mimo że ta dwójka używa swoich najsilniejszych form, to niestety, jak już wcześniej mówiłem, no gaz daje im popalić, ale kończy się ten rozdział tym, że Vegeta zdradza swojego asa w rękawie, czyli to, że Gdy używa formy Ultra Ego i kiedy dostaje wpierdziel, no to staje się silniejszy, więc nie wiem, nie wiem, czy to był dobry pomysł ze strony Vegety zdradzać taki sekret. Teraz może być tak, że Gas zdecyduje się, że mhm, niechętnie będzie go chciał uderzać, zadawać mu obrażenia, żeby ten tak przypadkiem czasem nie stał się silniejszy, może skoncentrować się na Goku i ewentualnie na innych osobach, więc troszkę to wydaje mi się Vegeta zmaścił, no ale Ultra Ego, więc chłop musiał się wygadać i jak widać, będąc w tej formie Ultra Ego, to poziom inteligencji chyba nieco spada, no ale to tylko takie tam moje trzy grosze, jeżeli chodzi o tą gadkę Vegety. Także ten rozdział jeszcze nie kończy tej całej potyczki i może jeszcze rozdział dwa, może góra trzy, jeżeli chodzi o tą walkę i o tą sagę. Także jeżeli chodzi o akcję, no to ten rozdział pokazuje, że jednak twórcy potrafią pod tym względem, że tak powiem, w cudzysłowie dowieść, dostarczyć. Jak już mówiłem, no niestety fabularnie nie jest najlepiej, no ale jest jak jest. Także kiedy już ten rozdział się oficjalnie, wtedy też pojawi się recenzja z mojej strony. Także jeżeli czytaliście te streszczenie, te spoilery, to dajcie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie, czy wam się podoba, nie podoba, jakie są wasze, wasze odczucia na temat tego też rozdziału. I to by było z mojej strony na tyle już. Słyszę i czuję, że pomału wysiada mi głos i trzeba go oszczędzać jak najbardziej. Także tutaj stawiamy kropkę. Jeżeli film się spodobał, zostawiacie łapę w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi, zostawiacie suba z dzwoneczkiem. To tyle. Na razie.